Halo?
Posąg Stalina.
Na sygnale.
Kto nie był w muzeum, to zapraszamy na żywo zobaczyć. Stary telefon.
Dziecko!
Portret komunistycznych władców Polski. Jaką realną władzę mieli pierwsi sekretarze KC PZPR, jakie w całości. Kto uwielbiał oglądać się w telewizji, kto był błaznem Stalina, a kto zbrodniarzem, opowiada profesor Jerzy Eichler, autor 7 wspaniałych książek o sekretarzach polskiej armii.
Dziecko, wracaj do domu.
Tu mamy czapki górnicze,
Wow. Ej, co to jest?
perelowski zegar,
Ej, ktoś używa się.
komoda i szafa perelowska. Chciałbym nakłamać, więc jakby coś, to będę nagrywał.
Dobrze, ja się panu
To jest na żywo, więc jakby coś. To jest kwestia sekundy, więc nic się nie stanie.
Chodź, dziecko. I chodzimy z tym.
I tu mamy takie biuro, można powiedzieć, jakiegoś komunistycznego działacza. I jedziemy dalej. Warto oglądać, warto zobaczyć. Ze szkłami gablota. Tutaj widać różne kosze, książki perelowskie. I tu różne inne pierdółki, że tak powiem, gry i tym podobne przetwory. Tu mamy różne butelki po pewnie wódce. I tutaj taką, że tak powiem, sklepik perelowski. Zaraz pokażę, jak to wygląda. Tutaj mamy kasę. A tutaj panią w przyladzie, cennik. Mleko w proszku sprzedajemy za okazanie książki zdrowa dziecka do lat 3. Można podważyć sobie. I waga pokazuje wyżej. Mamy też drugą kasę.
No i kobiety ciężarne, osoby z dziećmi małymi na ręku, kaleki, starcy oraz osoby o ograniczonej zdolności poruszania się do obsługi po zakonności uprawnieni są. I tak dalej, i tak dalej. Tu jeszcze mamy tablicę do obejrzenia. Matko, nie żałuj dziecku cukru. Cukier wzmacnia kości. Tak, szczególnie wzmacnia uszkodzenie zębów. Mamy tablice jeszcze takie różne. Tutaj w kolejce ludzie stoją, czekają, żeby kupić towar, który cały czas na początku Zagierka było wszystko fajnie, a potem wszystko w górę poszło przez towarzysza Jaruzelskiego. Zapraszam do udostępniania tego live'a, bo to dopiero początek tej wycieczki. Idziemy dalej zwiedzać. Tam do góry nie można iść, tak? Rozumiem?
Tylko z VIP.
Proszę?
Tylko z opaską VIP niestety.
Aha, no to nie ma. Rozumiem. Dobrze, to idziemy dalej. Mamy jeszcze kilka miejsc do zwiedzania. Proszę oglądać. Muzeum PRL-owskie. Teraz będą, proszę Państwa, motory, samochody i rowery.